Witamy was po krótkiej przerwie, po naszym nieudanym failu. Dobra, więc da, da, <laughs> dalej zacznijmy budować. Ale to ty rób ten generator, bo ja się trochę boję.
Dobra, czekaj. Tutaj zrobimy skrzynkę. Powrzucam te itemy, nie?
Ja też muszę wrzucić. O, mam jedno drewno.
Wszystko porzucę, wszystko co masz. Jajka, wszystko.
Jajek nie mam. Gdzie?
<laughs> Dobra, no spoko. Gdzie? Tutaj? Zrobić?
No.
Hmm.
I tu dziura powinna być. Gdzie jest woda?
Czekaj.
Źle. Dobra, weź to napraw. <laughs>
<laughs> Ty to nagrywasz cały czas?
No.
Przerwij to.
Witamy was po kolejnym failu. <laughs>
No to dobra, no to tak budujemy. Patrzyliśmy na, na necie, jak to się robi. O, diaksy, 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 diaksy.
My jesteśmy, te, jesteśmy, jesteśmy takimi czetami, że nie umiemy zrobić generatora.
Diaksy. Dobra, czekaj, tutaj się wylewa wodę, nie?
Tak, jo, woda. I teraz to, proszę nie obsydian, proszę nie obsydian.
Zrobi się obsydian, czekaj, trzeba zrobić tak. Ja pier...
Siemanko, z tej strony KrissuGaming, a ze mną jest TheWallyGames.
No siema.
Oła. E, dzisiaj sobie zagramy Skyblocka, już mamy zro-, zro-, już takie itemy były początkowe, więc zacznijmy naszą budowę. Nawet dobre itemy są, posadźmy sadzonki, wszystkie jakie mamy.
No co ty, nie wszystkie. Jedną, jedną sadzonkę postaw. Czekaj, ja zrobię generator kobla. Już chyba wiem jak.
Tu musi być klocek postawiony.
Nie, czekaj, patrz. Odejdź.
Jest!
Tak, generator kobla. O, złoto na dole. O, diaksy na dole, o lol. Dobra, to ja, ja zacznę, ja ten, mm, będę kopać, może.
No to kop, a ja będę sadził różne rzeczy. Eee...
Marihuanę.
<laughs> No, a co?
A to żelazo jest tam, nie? To lepiej może wykopiemy też żelazo, co?
No dobra.
Bo wtedy zrobimy ten żelazny kilof i wykopiemy diaksy. Ej, to wszystko się pali w lawie.
Jej, mamy dwa drzewa.
Jej, mamy jedenaście kobla.
Kurde, spadłem. I odcinki będą chyba trwały po trzydzieści minut, nie?
No.
Ja tańczę na kaktusie. Tańczę na kaktusie.
Dobra, nie marnuj serduszek.
Muszę coś zjeść. Kurde.
Palę się, spaliłem się.
Zebrałem twojego kobla, nie bój się i twoje itemy.
To dobrze.
Gdzie ty jesteś? Ej, drzewo się zaczęło palić!
O lol, naprawdę?
No.
<laughs> O lol, ej, ma, ej, daj <laughs> mój kilo.
Masz. A ja będę powiększał.
Moje drzewo. Ej, mam pomysł, wiesz? Ej, gdzie masz ten? Nie, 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 daj, daj kobla. Trzy kobla mi daj.
Aha, trzy miałem ci dać.
Bo zrobię takie zabezpieczenie, nie? O, takie zabezpieczenie.
Ale teraz ciemno tu jak w dupie.
<laughs> Tak ma być, to wyspa. Kopię.
Już mamy dwie linie kobla.
Jest moc.
Jasno, ciemno. Jasno, ciemno. Jasno, ciemno. Mój padawanie, rzuć mi tego kobla.
Ustawię czas na zero. Dobra, kobla ile?
Cały.
Dobra. Mój cały dobytek, który spadł.
Ej, spadł!
<laughs> Dobra, łap, mój cały dobytek.
Aha.
Ej, żygam.
Teraz, teraz, teraz tak ekscytująca scena. Będziemy kładli jednego kobla. Tak ekscytujące. <gasps>
Ej, trzeba będzie zrobić ten, y, taką długą linię, taką, nie taką jak ty robisz, tylko taką długą spawner, nie?
No, ja wiem, o co ci chodzi.
Albo później zbudujemy ten spawner. Ej, czekaj, trzeba...
Ty, ale tu creepery wybuchają, to to będzie do dupy.
Nie, nie będzie do dupy. Ej, jeden kobel potrzebny.
Ja dirta położę.
Nie, mam kobla. Weź, bo dirt jest cenny.
Dobra, ja wezmę motykę i zasadzę nasiona.
<laughs> Pewnie spadłem.
Tu będzie, tu będzie. Tu będzie, tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Nas, nas, nasza wyspa ten kształtu nabiera.
No. O, już mam prawie nasiona posadzone. Jedno nasionko mi zostało.
Siedem kobla mam.
Może dzisiaj jeszcze zbudujemy domek i coś jeszcze i wtedy będziemy zakończyć.
Domek, nie, nie, no co ty, nie zdążymy chyba w trzydzieści minut. Zanim to zbudujemy, to... I uważaj, nie skacz na sadzonkach, bo ten zniknął.
No wiem, bo zniknął.
Ja mam dwa sadzonki, nasiona. Łap.
O, poczekaj, ja zrobię takie coś na kaktusach, zobacz.
A, bo, ale nie, bo same będą się niszczyły, a wiesz, o co mi chodzi?
No.
Patrz, jeden kaktus, nie, jak się zniszczy, to będzie spadał do tego drugiego, który, e, ten, bo jak wrzucisz coś do kaktusa, to się niszczy, widzisz? Znika.
Nie zniknął.
Patrz, zniknął, patrz. I patrz. Widzisz, kobel znika. Wrzucam go i znika.
O. Aha. Ja o tym nie wiedziałem.
Kiedyś taki ten gościu, nie, na serwerze powiedział, że ten, jak wrzucisz tak diaksów, to ci się skopiują i goście porzucali, nie? I im po, i poznikały. <laughs>
<laughs>
Kilo się kończy.
No to ja ci dam swój.
Dzięki.
Ja wykopię drzewo, tylko muszę wziąć siekierę. A siekiery nie ma, zapomniałem. Daj trzy kobla.
Rzuciłem.
Trzy, a nie dwa.
Kopię kobla, ale to jest fajny interes. Tak, dwadzieścia dwa mam.
Dealer kobla.
Czekaj, położę. To z drewna jeszcze możemy zrobić zagrodę dla koń, dla tych, tych zwierząt.
Na koni.
<laughs> Dla koni nie, nie, nie mamy. Ukradli złodzieje.
Nie stać nas na konie. No dobra, farmę naszą mamy. Koblstoniarkę mamy, kaktusiki mamy. Nasiona mamy. To co teraz jeszcze zrobić? Może farmę drzew taką małą zrobimy.
Hmm. Nie, stawiaj tu drzewa tu, gdzie były, nie? Albo zrób takie poczwórne.
Zrobię poszustne.
<laughs> Nie, no co ty? Marnujesz.
Nie, będzie beka. I więcej drzewa wyrośnie, bo więcej drzewa wyrasta. Nie wiedziałeś o tym?
Wiedziałem, ale wszystko zarośnie.
O, sadzonka spadła.
Wszystko zarośnie, synek.
O to chodzi.
No dawaj.
Jeden. Dwa.
<laughs> Jesteś uwięziony.
Trzy. Cztery.
Hem, jak ja będę kopać?
Pięć. Kurde, sadzonkę rozwaliłem. I ostatnie. Sześć.
No i spoko, kop sobie te drzewo.
Ty, może domek na drzewie zrobimy?
Nie no co ty. A to tako poczwórne trzeba było zrobić i dżunglowe. To wtedy może by coś było, wiesz? Pokaż, y, daj ten, weź to wykop i daj drzewo dżunglowe, y, cztery, czekaj. Trzy, cztery. Daj mączną, mączną kostkę i weź zniszcz to, no, drewno, a ja w tym czasie sobie pokopię.
Coraz bardziej nam się wyspa rozwija.
Pomysły rosną.
No. Dobra, wykopałem.
I zniszcz te liście i łapką, łapką, bo jak niszczysz łapką, nie? To wtedy masz wię-, większe prawo, ten, większe prawo, prawdopodobieństwo, nie wiem, że wypadnie ci ten sadzonka.
O, wypadła.
No ja mam cztery.
Pięć.
Dobra.
Pięć sadzonek.
I teraz posadzić.
I teraz patrz, magia będzie.
A to nie jest dżunglowe.
To jest chyba, nie?
Nie, to jest akacji.
A jo, akacji, ale jest dżunglowa? Ciekawe.
Jest.
Jest, jest.
Nie, nie, dżunglowe to jest to tropikalna sadzonka. Ty źle wziąłeś. Ty wziąłeś sadzonkę ciemnego dębu.
A, sadzonka ciemnego dębu.
Na górze masz y, trzy, pierwszej linii trzecie.
A, no, jest, jest. Sorry, zapom- nie, co, zapomniałem w ogóle.
Ło! Na tym...
<laughs> Nie, nie kop tego, na tym drzewie zrobimy sobie domek.
No trzeba wpierw drabinki zrobić.
Nie drabinki, będą liście, nie jeść tych liści.
Liany to są, się nazywają.
Co, liany. Ej, dwa żelaza nam jest potrzebne i wykopiemy te liany i zrobimy jedne długie. To długie.
Żelazo, żelazo. Teraz trzeba by było rozwalać wyspę.
Czekaj. Lepiej.
Uważaj, nigdy nie kop pod siebie.
O, dobra, to jest woda. Ej, gdzie jest ten? Jak coś, nie wiem. Kurde, czekaj. Kurde, spadłem. Ale to nie, nie, żadnych strat nie ma.
No to dobrze.
Miałem, nie miałem ten. E, tylko poszło ten. Mączna kostka. A mamy te chyba kości. No są kości, no to dobrze, spoko jest.
Zanim to drzewo obrośnie. Dobra, co będziemy dalej jeszcze robić tutaj?
Ej, patrz, tędy można wejść. A może, a może nie, dobra.
O! Można, można. A nie, bo tutaj jedno zabrakło.
Dobra, tu się zrobi y, ten domek na drzewie później. Teraz co mamy robić? Mm. Masz jakiś pomysł?
Nie, nie, właśnie nie mam pomysłu.
Czekaj, może porozsadzamy. O, jest kości. O.
No i chyba to by było wszystko. Czy nie?
No, ten, a następny kiedy będzie?
Nie wiem, dwa, trzy dni.
No spoko.
No to to by było chyba wszystko już. Dobra, zasadź i to ści- ścinajmy.
Tylko to wpada do tej wody, głupie. Dobra, rozsiać. Co to za dźwięk?
Nie wiem, takie są w Minecrafcie.
Dobra, to chodź się pożegnamy.
Na koblu, na koblu chodź, na koblu.
Dobra, idę, idę, idę. Do tyłu, do tyłu. O. No to ziomeczki, jeśli spodobał się odcinek, zostawcie kciuka w górę. Skomentujcie mój film i zajrzyjcie do kanału The Wally Games. Po link będzie w opisie. No to narka, cześć!